Hej, witajcie w moim najnowszym odcinku, z tej strony Władek. Jeśli widzimy się po raz pierwszy, oczywiście przestań mnie gryźć! Skubana. A jeżeli widzimy się po raz pierwszy, oczywiście zachęcam Was do subskrypcji. Ja prowadzę kanał o tematyce beauty, jest to przede wszystkim makijaż, czasami pielęgnacja, a czasami różne zabiegi kosmetyczne, więc jeśli jest to coś, co Was interesuje, to tak jak już wspomniałem przed chwilką, zachęcam Was do subskrypcji. Natomiast dzisiaj, kochani, <laughs> jakiś czas temu mogliście oglądać moich ulubieńców roku 2019. Opowiadałem Wam o moich najbardziej ulubionych, no ulubieńcy, właśnie kosmetykach, które najlepiej mi się sprawdzały w przeciągu tego jeszcze trwającego nadal roku. Natomiast nie byłbym sobą, gdybym nie nagrał dla Was, dla równowagi, moich znielubieńców, kosmetyków, które mi się nie sprawdziły. A więc tak, jeżeli macie ochotę posłuchać odrobinki mojego marudzenia i przy okazji zaoszczędzić trochę pieniędzy w Waszych portfelach, zachęcam do oglądania. Oczywiście jak w każdym tego typu filmie chcę przypomnieć Wam, że każdy jest inny pod kątem zapotrzebowań i cery, więc jeżeli powiem coś złego na temat Waszego ulubionego kosmetyku, to przepraszam, ale mówię zwyczajnie tylko i wyłącznie o moich subiektywnych odczuciach. I ogólnie w dzisiejszym filmiku tych bubli, takich dużych bubli, nie będzie dużo, dlatego że mam wrażenie, że po pierwsze firmy robią coraz to lepsze kosmetyki i naprawdę ciężko jest to taki fatalny kosmetyk, który się nie nadaje absolutnie do niczego. A po drugie, myślę też, że przez to, że jestem tutaj na tym YouTubie, przez to, że znam też dużo kosmetyków, już wiem, co mi się podoba i tak dalej, to jestem w stanie po testerku już stwierdzić w sklepie lub po opisach innych twórców, jestem w stanie stwierdzić, czy dany kosmetyk mi się sprawdzi lub nie. Więc tak naprawdę podejmowałem w tym roku chyba o wiele bardziej rozsądne decyzje zakupowe, dzięki czemu też tych bubli jest bardzo, bardzo mało w tym roku. Natomiast jeżeli właśnie chcecie się dowiedzieć, co mi się nie sprawdziło, co bardzo mi zapadło w pamięć, bo wiecie, kosmetyki czasami się nie sprawdzają, czasami są takie ale jeżeli chcecie zobaczyć, co mi zapadło w pamięć, co mnie wkurzyło, że mi się nie sprawdziło, to właśnie zachęcam do oglądania, bo będą to moje najbardziej znielubione kosmetyki roku 2019. Przestań mnie gryźć. Zaczynamy. Kochani, zaczniemy od bazy i mam dla Was dwie bazy. Pierwsza baza, którą chcę Wam pokazać, pochodzi z Hourglass Veil Mineral Oil Free Primer, no nieważne. W każdym razie jest to ta baza, robiliśmy razem jej test. Słuchajcie, jest to dość drogi produkt, bo wydaje mi się, że ta konkretna 30 ml kosztowały 250 zł, więc nie jest to mało. Natomiast dlaczego trafiła do znielubieńców, to przede wszystkim dlatego, <laughs> że bazy mają za zadanie przedłużać nam trwałość makijażu. Ta baza sprawiła, że mój ukochany podkład z Urban Decay, który naprawdę bardzo ładnie się sprawdza na mojej buzi, po pierwsze zaczął się zbierać w liniach, a po drugie zaczął się wyświecać. Użyłem jej bardzo małą ilość, więc to nie była kwestia tego, że przesadziłem z produktem. Zwyczajnie sprawił, że ten podkład zaczął zachowywać się gorzej. Jeżeli baza sprawia, że mój ulubiony podkład zaczyna zachowywać się gorzej, a kosztuje tyle, ile kosztuje, To co dobrego mogę powiedzieć na jej temat? Chyba nic, więc nie polecam naprawdę. Chcę Wam powiedzieć o jeszcze jednej bazie i jeszcze o jednym podkładzie. Niestety tych dwóch produktów, a może niestety nie mam przy sobie, dlatego że po tym jak je przetestowałem, stwierdziłem, że muszę się jak, jak najszybciej pozbyć, żeby po prostu nie marnowały moich wydanych pieniędzy. I mowa tutaj przede wszystkim o bazie z Fenty, która się nazywa True Matte. Miała być matująca, miała być prawdziwie matująca. Ja tą ich oryginalną pierwszą bazę nawet w miarę lubię. Natomiast ta True Matte, podobnie jak ta z Hourglass, tak naprawdę pogorszyła trwałość podkładu i nie wniosła absolutnie nic. Więc znowu nie byłem w stanie uzasadnić jej wygórowanej kwoty jak na to, że po prostu nic nam nie daje. Więc ogólnie te bazy no, w mojej książce są dobre, jeżeli chodzi o wypełnianie, dobre, jeżeli chodzi o rozświetlanie, ale jeżeli chodzi o faktyczne przedłużanie trwałości makijażu, to one zawsze robią mi kuku i nie polecam ani tej, ani tej z Fenty. No i słuchajcie, tak jak powiedziałem, muszę ją utrzymać, bo ona teraz szaleje i nie pozwala mi się skupić. I tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o podkład, którego również nie mam, który również jest z Fenty, to chodziło mi tutaj o podkład nawilżający. Miał być trwały, miał być nawilżający. Jeżeli chodzi o jego nawilżenie, było jak najbardziej ok, natomiast jeżeli chodzi o jego trwałość, to jest na nie, dlatego że się bardzo, bardzo szybko wyświecał, aż do takiego bardzo tłusto wyglądającego efektu. Przy tym zbierał się w liniach i z tego co pamiętam nie był właśnie, miał niby zastygać, ale on cały czas był taki plastyczny, że się łatwo ścierał, więc również nie był to produkt, który mi się sprawdził i byłem z niego dość mocno niezadowolony. Natomiast mam dla Was jeszcze dwa podkłady, które no naprawdę moim zdaniem nie są fajne i nie są warte swoich pieniędzy, bo jednak są podkładami dość wysokopółkowymi. Pierwszym z nich będzie znowu podkład z Hourglass. Muszę się go też pozbyć, być może ktoś go lubi. Dajcie mi znać. Ogólnie te wszystkie rzeczy, które tutaj widzicie, może poza jednym produktem, dajcie mi znać, bo ja bardzo chętnie je będę <laughs> odsprzedawać, chociaż po tej recenzji, którą im daję tutaj, no wątpię, że ktoś będzie zainteresowany. Słuchajcie, nasłuchałem się naprawdę pięknych rzeczy na temat podkładów sticku z Hourglass. Jest to Vanish Stick Foundation. Miał być super kryjący, miał być super trwały, spokój się. Miał być bardzo wygładzający i ogólnie powiem tak, faktycznie jest wygładzający i faktycznie jest kryjący, natomiast jego trwałość jest tutaj jego ogromnym minusem. On się cholernie zbiera w liniach, dość szybko się wyświeca i jeżeli macie jakiekolwiek suche skórki, to on je absolutnie podkreśla i wygląda na skórze bardzo, bardzo brzydko. Ale nawet wtedy, kiedy mi się udało raz go nałożyć tak, że on wyglądał prześlicznie w przeciągu pierwszych 5 minut, to tak szybko się pozbierał w liniach i tak szybko zaczął... Ała, ała, ała. I tak szybko wyglądał po prostu źle i na znoszonego, i zwłaszcza pod oczami, bo nałożyłem go też, stwierdziłem, ładnie się dzisiaj nakłada, nałóżmy go pod oczy. Pierwsze 5 sekund wyglądał pięknie, ale po chwili wyglądał tak obrzydliwie, tak się pozbierał w liniach, ja nie mam dużej ilości zmarszczek, a sprawił, że wyglądałem jak po prostu taka krateczka. No już, dobra, damy cię do innego pokoju. Najwyżej będziesz wyła z samotności.
Podkład jest obrzydliwy. Nie gryź tego zeszytu! <laughs> Tak, muszę się jej pozbyć. Więc tak jak mówię, podkład jest straszny, a nie należy do najtańszych, ale jeszcze gorzej i jeszcze drożej. Jest z podkładem Pat McGrath Labs. Ogólnie kupiłem ten podkład przez to, że jestem zafascynowany marką i samą Pat McGrath. Ten podkład sam w sobie nie jest jakiś fatalny, nie jest tragiczny, ma bardzo delikatne krycie, na skórze wygląda mega, mega naturalnie. Natomiast dlaczego trafia do znielubieńców, to dlatego, że przede wszystkim cena, a jakość nie pokrywają się absolutnie. Ten podkład kosztuje ponad 300 zł, chyba około 400 zł. Nie ma praktycznie żadnego krycia. Na skórze wygląda, jakbyśmy praktycznie nic nie nałożyli. I czasami mi o to chodzi, ale jakby on miał chociażby odrobineczkę, może takie średnie krycie, to naprawdę byłbym zadowolony właśnie z poziomu tego krycia. Cały czas się powtarzam. Jeżeli chodzi o jego trwałość natomiast, no to tutaj on również nie błyszczy niczym. Szybko się wyświeca i zbiera się w liniach. I jakby ja płacąc praktycznie 400 zł za podkład, naprawdę oczekiwałbym czegoś lepszego i oczekiwałbym, że nawet jeżeli on będzie bardzo lekko kryjący, bo rozumiem, że na przykład został stworzony dla perfekcyjnych modelek, że przynajmniej będzie trwały i przynajmniej nie będzie wyglądać jak tłusta masa, która się zbiera w liniach. A tak tutaj jest, przynajmniej na mojej cerze. Dlatego ten podkład również, no niestety trafia do znielubieńców, mimo że miałem bardzo duże oczekiwania, nadzieje i tak dalej. Niestety. Póki jesteśmy jeszcze przy cerze, tym razem tani produkt, Can't Stop Won't Stop NYX. To, jaką suchą skorupę robi ten korektor pod oczami, to jest po prostu tragedia. Wygląda obrzydliwie, <laughs> naprawdę, zwyczajnie. I to nie jest tak, że tak jak w przypadku tych podkładów, powiedzmy, że najpierw wyglądają jako tako i się źle noszą. Nie, ten kosmetyk wygląda strasznie już w sekundzie jego nakładania. Nawet na wypryskach i niedoskonałościach wygląda po prostu źle. No to jest... On wygląda troszeczkę jak taka zastygająca na wpół maseczka z glinki, w sensie no jest bardzo suchy. Po prostu jest bardzo suchy. To jest taki niewypał. To miało być 20-godzinna trwałość, matte finish, ale ja nie byłem w stanie przetestować jego trwałości, bo potrzebowałem go zmyć natychmiast potem, jak go nałożyłem. Wygląda obrzydliwie, nie podoba mi się, nie polecam. Can't Stop Won't Stop, stop. Po prostu. I tyle. I can't. Słuchajcie, miałem też duże oczekiwania co do Fixera w mgiełce z Huda Beauty Resting Boss Face. I podobne mam tutaj zarzuty do niego jak do większości produktów typu bazy, czyli że nie robił nic i nawet miałem wrażenie, że sprawiał, że ten makijaż po tym, jak się zaczął mi zbierać w liniach i przy próbie jego poprawy, po prostu się ścierał i powstawała dziura. Więc to znowu coś, czego ja nie chcę od tego typu produktu, bo on miał mi utrwalić makijaż, a mało tego, że ja nie wiedziałem żadnego utrwalenia, to jeszcze utrudniał poprawki. Dodatkowo on tak, muszę to jeszcze raz powąchać. <coughs> Jest strasznie mocny zapach. Naprawdę bardzo mocny.
Zapach tego produktu. Można to przeboleć, jeżeli nie będziemy oddychać i no jeżeli, wiecie, jeżeli tylko zapach miał być tym problemem, to ja bym faktycznie to wytrzymał. Ja bym mógł sobie spokojnie tym psikać twarz, jakoś przeboleć, gdyby ona była trwała na cały dzień. Ale niestety ani nie jest trwała, ani no, nie pachnie ładnie, no i też utrudnia poprawki w ciągu dnia, więc znowu totalny niewypał dla mnie, przynajmniej na mojej cerze. Jeżeli chodzi o pudry, to testowałem go bardzo niedawno, ale już mnie wkurzył Catrice Glow Illusion. Jest to puder, który miał być rozświetlający. Nie jest ani rozświetlający, ani nie jest matujący, ani nie utrwala dobrze. Jest bardzo tani, więc nie było mi na niego szkoda pieniędzy, ale po prostu mnie zdenerwował, bo oczekiwałem po nim ładnego efektu na skórze, a miałem... Nie. Ardell, pisak do brwi, Stroke Up Brow, Feathering Pen. Kiedyś miałem taki produkt z Catrice i bardzo, bardzo go lubiłem. Natomiast ten tutaj pisak, przynajmniej na moich brwiach, wcale się nie sprawdza tak dobrze. On się jeszcze jako tako sprawdza, jeżeli mamy cerę niepomalowaną i malujemy prosto na nagiej skórze. Natomiast jeżeli chcemy malować na wykończonym makijażu, tak jak ja mam zawsze, niestety ten produkt się nie sprawdza i nie chce się przywierać, zapycha się bardzo szybko, praktycznie nie da się nim pracować. No nie polecam. Jeżeli chodzi o tego typu pisaki, to myślę, że o wiele lepszy i będę musiał się w niego zaopatrzyć. Jest pisak z kredką z Urban Decay albo ten z Catrice, jeżeli jeszcze wiecie, gdzie można go dorwać, ale chyba został wycofany. Więc ten tutaj produkt również mnie bardzo zdenerwował, bo znowu miałem oczekiwania, które nie zostały spełnione. A propos oczekiwań, które nie zostały spełnione. Kupiłem sobie taki zestawik, myśląc, że no, skoro Kat Von D to eyelinery no muszą być dobre, tak? Bo Kat Von D jest znana z tych eyelinerów. Tutaj mamy 5 eyelinerów, jeden taki w kałamarzu, drugi eyeliner jest na linię wodną i 3 eyelinery jakby z tą samą formułą, po prostu z różnymi aplikatorami, te z jej tattoo serii. Żaden z tych eyelinerów nie jest dobry. Wszystkie są obrzydliwe. Mam test całego tego zestawu u siebie na kanale. Tak dużego rozczarowania ja nie miałem naprawdę nigdy chyba. I ostatnia rzecz, o której chcę wspomnieć, to są Turbo Plusy, Turbo Pigmenty. Ogólnie jeżeli chodzi o oryginalną formułę Turbo Pigmentów, bardzo, bardzo je lubię. Natomiast jeżeli chodzi o Turbo Plusy, to tutaj jest już zupełnie inna historia dla mnie. Kupiłem sobie 9 sztuk, bo byłem głupi, nie przetestowałem ich na żywo. Zresztą ciężko jest to zrobić, bo bardzo rzadko kiedy jest okazja przetestować te produkty na żywo. Ale wiecie, dlatego, że już wcześniej macałem sobie Turbo Pigmenty, to założyłem, że Turbo Plusy będą jeszcze lepsze. Oglądając filmik Hani też jakby nabrałem się trochę na to, że mówiła ona, że nie można tych pigmentów nazwać brokatem, bo nie jest to brokat. Natomiast no i właśnie założyłem, że skoro tak, no to nie jest to brokat. Ale jest to właśnie brokat, dlatego że jak ja wezmę sobie, dotknę nawet ten pigment, on jest niby ładny tutaj, ale ja wyczuwam po prostu no takie granulki brokatu dosłownie.
pod palcami. No ale to jeszcze nie byłoby aż takie złe. Też nie podoba mi się to, że on jest troszeczkę dziurawy często. W sensie jak się go naniesie, to czasami on nie ma takiego ładnego krycia, że to wygląda gładko na oku. Trzeba wtedy nanosić dużo warstw. Wtedy się robi tego warstwa gruba i to już się później zaczyna kruszyć. No, naprawdę jestem rozczarowany i nie podoba mi się ten produkt. Ja wiem, że to jest bardzo subiektywna opinia, bo niektóre osoby bardzo lubią Turbo Plusy. Ja nie jestem ich fanem przez to, że to zwyczajnie jest brokat, który dodatkowo nie zawsze równomiernie się rozkłada. No, nie dla mnie, nie dla mnie. Natomiast tutaj to ja wiem, że to jest naprawdę subiektywne, bo wiele osób może lubić tego typu produkt. Słuchajcie, przepraszam Was, że to było takie chaotyczne, dlatego że niestety z psiakiem było mi... Pogłaszczę sobie. Dlatego, że z psiakiem było mi po prostu troszeczkę trudniej nagrywać, ale niestety ona jeszcze jest za mała, żeby zostawać sama, w sensie jest tutaj ze mną dopiero drugi dzień i jest jeszcze nieprzyzwyczajona, żeby zostawać sama, a teraz jak usiedliśmy do nagrywania, to po prostu nie chciała się ułożyć i odpoczywać, tylko stwierdziła, że będzie wszystko gryźć i niszczyć. A mam tutaj za dużo kosmetyków, na których mi zależy, których nie chcę zniszczyć. A więc tak, byłem troszeczkę rozproszony, ale ten filmik i tak nie jest jakoś bardzo na poważnie. Bardziej tylko po to, żeby troszeczkę razem pomarudzić i spędzić czas, wiecie, ja z wami. Więc mam nadzieję, że to wam bardzo nie przeszkadzało. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiaj. Mam nadzieję, że przyszły rok 2020 będzie obfitować tylko w najlepsze kosmetyki dla mnie i dla was. I że będziemy ze wszystkiego zadowoleni, nie będziemy niczego żałować i ogólnie w całym takim życiu, nie tylko kosmetycznym. Życzę Wam wszystkiego dobrego. I tak, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeszcze raz się powtarzam, jeśli tak, pamiętajcie o stawianiu łapek do góry, o subskrypcji kanału, jeżeli chcecie takich filmików oglądać więcej. I co? Mam nadzieję, że będziemy się widzieć w następnych odcinkach i w przyszłym roku również zostaniecie ze mną. Cześć!